Cześć, z tej strony Sol, zapraszam Was do Cities Skylines dwa. E, mamy tutaj taki problem, nie wiem, ciekawa jestem, czy u Was też takie coś było, e, że zajezdnia tramwajowa pokazuje brak połączenia kolejowego, chociaż wszystko tutaj jest pięknie podłączone. E, nic się nie świeci, żeby był jakiś problem. Ja wyburzę go i wstawię od nowa, zobaczymy, czy to pomoże. Może po prostu bliżej, bliżej, nie na skrzyżowaniu, tylko bliżej gdzieś ulicy w środku i zobaczymy, czy to jakoś pomoże. Okej. Czy teraz będzie krzyczało, że nie ma podłączenia? No tam dalej nie ma podłączenia, tak? Bo ja przesunęłam ten wjazd. Mam nadzieję, że się ogarnął, bo kurczę, szkoda by było. Dobra, wrócimy tutaj później. Na razie nic nie pokazuje niedobrego. Chciałabym dzisiaj zrobić takie stare miasto w tym miejscu. To krematorium jest zbyt duże. Ja go chyba sobie usunę, bo to było tak naprawdę na szybko zrobione, żeby mieli oni dostęp do tych służb, ale się to wszystko ogarnęło.
You know, friends, the greatest thing about this job, aside from all our lovely listeners, has got to be.
Więc tak, co możemy zrobić? No, stare miasto, więc chciałabym taki duży deptak zrobić. No i jakaś atrakcja pomiędzy, tak? Jakiś, jakiś, jakiś pomnik czy coś takiego. Chciałabym jakąś atrakcję turystyczną i myślałam właśnie o tym. Wieżę obserwacyjną chyba mamy już. Muzeum Sztuki Nowoczesnej. No nie pasuje mi na te. Tutaj są te bramy, także to też nie tutaj. Ale będziemy robili takie coś, także też od razu już zapraszam Was. No i tak, myślę, że możemy to dosyć blisko w tym miejscu zrobić, czyli tak po drugiej stronie tak naprawdę. Po drugiej stronie, o, w ten sposób. I tam zrobimy taki większy park. A teraz e, zrobimy taką ścieżkę, to deptak, tak? Chciałabym ten deptak do tej drogi, chciałabym podwójny deptak, nawet w ten sposób niech on idzie. E, a tutaj naokoło zrobimy takie wokół. Tylko ciekawe, czy mi się to uda. I teraz chciałabym właśnie, żeby to był taki centralny e, park, centrum, znaczy jest miejsce, gdzie e, Te wycieczki będą chodzić główne naokoło. I taki deptak, myślę, poprowadzimy prosto. Hmm, będzie krzywo trochę, ale może być. Nie musi być tak prosto. O, ładnie, podoba mi się. Zostawiamy to. Tylko te kamieniczki troszeczkę będą <laughs> rozlazłe. Znaczy tak, tutaj będą wzdłuż tego kamieniczki, a tak pomieszamy trochę tych kamienic razem z innymi budynkami. I tu już będą zwykłe drogi. Nawet może zrobimy z takich, z, tami, z takimi parkingami i zastanawiam się, czy właśnie jednokierunkowe może. Hmm. Gdzieniegdzie będą jednokierunkowe i tutaj będzie dziewięćdziesiąt stopni. No a, a, mam takie coś, dobra. Tutaj będą kąty proste. Kamieniczki to kamieniczki, one są prosto. E, tutaj dziewięćdziesiąt stopni też. W ten sposób. sto osiemdziesiąt, proszę bardzo. Z tej strony wjedziemy. Może tak zrobię, a później przekręcę tak naprawdę. dziewięćdziesiąt jeden. Tu jest dziewięćdziesiąt, tak? A tu już nie jest dziewięćdziesiąt. O, jest. Dobra, udało się. Ym, takie przejazdowe tak naprawdę będą. Tylko zamieniłabym y, także w ten sposób. Może tutaj już normalne uliczki. Tu dziewięćdziesiąt stopni jakoś polecimy. Jest, dobra. Tu możemy do tej ulicy, nie będę jej usuwała, niech będzie w taki sposób. Tą możemy podłączyć pewnie, niech będzie jakoś inaczej trochę. Tę możemy usunąć. Hmm, zastanawiam się, jak z tej strony zrobić. Hmm, tutaj jest taka skośna, może właśnie poprowadzimy jakieś ulice troszeczkę inaczej chciałabym, żeby też były. O, może w ten sposób. Yy, Okej, tutaj jeszcze chciałabym mieć te kamienice, więc tu równolegle zrobimy do tej drogi. O, siateczkę zrobimy. Coś takiego nam wyszło. Jeszcze ten deptak y, odbuduję. Możemy zrobić y, jeszcze inaczej, że weźmiemy takie deptaki sobie wzdłuż. Zaraz Wam powiem, co chciałam zrobić.
You're listening to Feel Good Funk Radio, and it's time for another question from our listeners.
W tym miejscu będzie taki duży plac.
Thanks, Professor Funk. Really like your sh- Thanks for joining us.
Och, ale tutaj się rozjechały te kratki strasznie.
This is your host, Professor Funk, and you're listening to Feel Good Funk Radio.
Przecież tutaj było robione według tego, no, tych kratek. No. I już zaznaczę sobie to. Takie śródziemnomorskie chciałam zrobić. Zobaczymy, jak to powstanie. To widzę, że jest do tej drogi. Ym, tak, tutaj to będzie ten plac duży, tak? Z tej strony sobie zaznaczymy jeszcze, zmienimy te kratki. O, teraz lepiej. I zaznaczmy sobie w tym miejscu. No, będą oddzielnie, trudno. O, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Plus y, mamy jeszcze z tej, z tej, z tych budynków specjalnych y, tutaj. Więc jeżeli coś nie będzie pasowało, to po prostu wstawimy. O, na przykład to, to będzie ładnie pasowało w tym miejscu. Gdzie jeszcze? Ten budyneczek możemy wstawić, o, tutaj ładnie, taki reprezentacyjny. Hmm. No to będzie w tym miejscu, tak? O, coś takiego. Ja, podoba mi się. Dobrze, zrobimy z tej strony jeszcze plac. No, gdzie to było? Tutaj. Zrobimy plac fajny. Nie wiem, czy z tej kostki, może, może jakąś inną. Chodnik na powierzchni. Ale czy ten chodnik jest używany przez osoby? Kafelki, kafelki. Wiecie co? Spróbujmy to. Może to będzie taki chodnik, który będzie też wykorzystywany. To by było super. Nakładający się. No ja chcę zamknąć. O właśnie. O, fajnie to wygląda. Taki duży plac, ja cię kręcę. No ale dobrze, fajnie to wygląda. Później idziemy tam, a tutaj jest piękny park z tą rzeźbą. Super. A tu mamy ryneczek. Yy, dobrze, ale to <laughs> zapotrzebowanie nam zniknęło i nie mamy tych, nie mamy tych budynków w tym miejscu. Yy, to może usunę to tutaj, tutaj. Niech się wybudują najpierw z tej strony. O, będziemy mieć podgląd większy.
Tak, usuńcie się, usuńcie się i budujcie w tym miejscu. Chciałabym zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Um, aha, i szkołę. Szkołę bym chciała w tym miejscu. Chociaż, no jak widać, jest niby zapotrzebowanie, ale ja przydzieliłam dzielnicę. Jeżeli przydzielimy dzielnicę, to są zielone te dróżki tam, gdzie, no właśnie w tej dzielnicy. Szkoła podstawowa, no pięknie, śródziemnomorska. Czy tutaj rejonowa, to nie. Ale ta będzie pięknie pasowała w tym miejscu. Tylko gdzie ją postawimy? Może tu przy tej głównej drodze. To będzie takie stare miasto. Myślę, że będzie pasowała. Jeszcze M H poprosimy, wszystkie M H. Liceum, pewnie. Liceum zrobimy w tym miejscu gdzieś. Hmm, gdzie by można było zrobić liceum? Może w tym miejscu? To są takie zepsute kratki, więc możemy. Tak naprawdę. O, super. Ja bym tą drogę y, ściągnęła, że tak powiem. Wiecie co, możemy nawet im zrobić z tej strony taką drogę. Okej, to zrobimy tak. Zrobimy, moi kochani, w ten sposób. Ale pod kątem. O. Wolę jakoś robić te parkingi pod kątem. Lepiej się wyjeżdża. O, świetnie. No, przy szkole w sam raz. O, nawet kratki nam się poprawiły. No proszę. To może z tej strony tak zrobię? Czemu by nie? Dobra. To tu zmniejszymy. I wtedy też te kratki powinny troszeczkę się naprawić. Czy jest dziewięćdziesiąt? Jest. Proszę. No nie naprawiły się, ale trudno. O. No wiecie co? Podoba mi się to. Fajnie to wygląda. Tu mamy fajny deptak. Tędy też można przejść sobie dalej do parku. No. O, budują się przy tej drodze. Super. Będziemy mieć kamienicę. Ładnie. Tu jest chyba odstęp. Nie wiem, jak to wygląda. Pokażcie. Aha. Hmm. Czy możemy jakoś te odebrać sobie? No nic.
Tu będzie plac zabaw. <laughs> Tu będzie plac zabaw. Albo ścieżka przez środek. Szkoda, że się nie...
This is an emergency broadcast to all citizens.
O jedną kratkę więcej i by było super.
Radar readings indicate a tornado is
Albo nawet o dwie. O jeny. Dobra, zostawię to i zaraz zobaczymy, czy jakiś plac by mi się nie zmieścił. A ten średni plac zabaw. O! To mi się podoba. Dobra. Tylko musiałabym ten... O nie, teraz ten nie chcę. O właśnie, może w ten sposób. Tutaj też jest przerwa, więc chyba zrobimy po prostu takie coś, że przelecę tutaj ścieżką. Będzie tak. No, to powinno być spójne, więc... No, ale trudno, trudno. Tutaj będzie ścieżka. Na skróty mogą sobie chodzić. Tu jest za duży ten kwadrat, więc może jakąś dróżkę tą mniejszą zrobimy. Pokażcie mi ją. O, tą. I może odzyskamy trochę tych... Czy jak dam je z tej strony, przeskoczą, trochę przeskoczyło. Tylko chciałabym z tej strony, żeby przeskoczył. O właśnie. I może teraz jakieś budyneczki małe. Super. Ale możemy jeszcze tutaj odzyskać sobie. O, pięknie, już się buduje. Możemy te ścieżki porobić. O, czy tu już się... Tak, podłączymy się ładnie. Tędy jest no, za mało miejsca, żebyśmy przeszli. Ale na przykład tutaj przejdziemy. Proszę bardzo. I przejdziemy do tej drogi. O, pięknie. Oj. No, jest. Dobra. No, może być. Tutaj też, zobaczcie, możemy przejść z tej strony. Mamy przejście. Może jakiś skrócik. Ciach. Tutaj też. O. Wtedy to można usunąć i coś wstawimy ładnego. I możemy jakieś parki tutaj, tak, te malutkie takie. Coś takiego, no nie, nie, nie pasuje mi tutaj. A te podłużne, o.
Ten jeszcze podłużny. Ten mi się podoba. Plus ten. O. Coś takiego. Tu jeszcze drogi zrobimy. I jest super. To liceum mi się podoba. Fajne jest. Co jeszcze możemy zrobić? Górę. A zróbmy od razu, bo później zapomnę i będzie. O, ale te piękne się zrobiły. Zobaczcie, jak blisko. <laughs> Trochę za blisko siebie. Ojej, biedni. <laughs> Muszą patrzeć. No tutaj nie jest aż tak źle, ale tutaj, no to mogą sobie podać piątkę przybić, nie? Hmm. A tu jakaś taka przerwa nam się zrobiła, ale już chyba zostawię. Albo nie. Co tutaj jest? Jest kratka? Jest kratka. To czego tak się zbudowaliście? No i teraz tutaj, no nie. Yy, a wiecie co? Ja bym tu im zrobiła inaczej. A ja bym im tutaj zabroniła. I tu niech się budują. Bo to jest za blisko. Totalnie za blisko. Yy, jeszcze nawet zrobiłabym im z tej strony mniejsze. Niech się wbudują. O właśnie, i tu przestrzeń będzie trochę, bo to tak kiepsko wygląda. No z tej strony to samo jest. No to zróbmy im tak, że żeby nie mieli tych kratek. Od nowa budujcie. Czy ten się wbuduje mniejszy, ale mniejszy, ale w taki sposób. O, no to tak bym nie chciała. To tu zamalujmy, a ten niech się wyburzy i o właśnie, dobra. No, dalej, dalej, budujcie. Fajnie to wygląda. Super, podoba mi się. Um, czy ja coś tutaj mogę jeszcze im dodać, żeby chętniej przyjeżdżali? Myślę, że na pewno zrobimy skrzynkę pocztową. Na pewno, bo tutaj chyba za dużo ich nie powstawiałam. No tutaj nie ma nawet. Mm, dobra. To poprawimy to. W ogóle jest na pomarańczowym. Gdzie oni jeszcze? Aj, z tej strony. No to już, już im tu dodamy. No, także wiecie. No, no na następnym odcinku myślę, że fajnie zrobimy sobie... Yy, jaki tam jest ruch? Bo tutaj podłączyłam, ale widzę, że no trochę jeździ ich tędy.
Myślałam, myślę, że jeszcze na następny odcinek chciałabym tory przeprowadzić tędy i połączyć się z tą granicą, ale już nie będę nowego podłącz-, połączenia takiego robiła. Przejdziemy sobie stąd w prawo pociągiem i po kolei, oczywiście tutaj jakiś przystanek zrobimy, jakąś kolej. Mamy ładne stare miasto, troszeczkę nie mamy zapotrzebowania, dlatego nie budują nam się, ale widzę, że już te paski się poprawiły, więc może zaznaczymy te miejsca. O, niech się tu budują już. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No już pasek spada. Mm. I co? Może jakieś sklepy byśmy im dali? Tylko te europejskie w tym miejscu bym widziała. Myślę, że w tym miejscu na pewno. Tutaj bliżej możemy jakieś większe dać. Sklepów no już teraz nie potrzebują. Może biura. A biura tutaj mamy fajne, duże. Może po drugiej stronie też jakieś zrobimy. O, już mamy. Z tej strony mniejsze. Może być. No tutaj będziemy już w dół tak iść, bo bez sensu, jakbyśmy postawili tu wielką wieżę jakąś. Czy my mamy jakieś dodatkowe budyneczki? Te wykorzystałam. Tutaj wykorzystałam. Te jeszcze mamy. Hmm, właśnie. Może w tym stylu coś byśmy znaleźli fajnego. Pokażcie. O, pasuje. No, pasuje, pasuje. Tylko szkoda, że tam nie można. Poczekajcie, może jednak się zmieści. No pewnie. <gasps> Ale pięknie. Dobra, czy coś jeszcze jest? Hmm, takie eleganckie. Hmm, Majestatic. Zobaczmy, Majestatic, co tutaj robi. Uuu, cinema, ale takie fajne, jakby stare. Wiecie co, ja chyba tutaj go zostawię. Fajnie wygląda. Hmm. Musimy jeszcze zrobić miejsce na Chinatown. I tak się zastanawiam, czy tu będzie już to dobre miejsce, ale no nie wiem. Może w tym bardziej bliż, bliżej tego centrum naszego.
No bo tutaj stare miasto bym chciała jeszcze pociągnąć wzdłuż. I no nie wiem wtedy, czy to by nam się pasowało, ale może... Może zostawię to. Aha, jeszcze chciałam podłączyć te budyneczki. Może, może jakieś skrzyżowanie jednak zrobię z tym miejscem. Niech będzie. I na pewno zrobimy podłączenie tutaj. Hmm. To możemy pociągnąć też dalej. Niech będą jakieś kratki w środku. A z tej strony możemy dać tak i myślę, że strefę biurową może zrobimy jeszcze w tym miejscu, ale tą mniejszą. O, coś takiego. Tutaj nie zapomnijmy ścieżeczki. No i co? Jak Wam się podoba? Dajcie znać. Ten fajnie budyneczek pasuje. Atrakcyjności nam tutaj dodał. Może jakieś parkingi właśnie, bo nie mamy tutaj parkingu przed taką starówką. No dobrze, fajnie to wygląda. Zobaczcie, jeszcze tutaj musimy pouzupełniać, ale myślę, że dosyć fajnie to wygląda z tą statuą, że przejście
This is Feel Good Funk Radio, and I'm your host, Professor Funk. So keep it tuned right here.
In local coverage, the tourism board just released their figures, and it's good news all around.
przez stary rynek plus statua. Tutaj mamy dalej deptak, także będziemy ciągnąć dalej, myślę, te kamieniczki.
Tourism was way up over the previous season. Pretty amazing, right, Jim?
Dajcie znać, czy Wam się podoba.
You bet, Glenda.
No jeszcze tutaj się nam nie wybudowało.
I guess everybody is figuring out that this is the place to be.
Nie wiem dlaczego. Zaraz zobaczę, może te kratki coś się popsuły.
We're, we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
Czy one są do tej drogi? Oh my gosh.
Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal.
Mm, czekajcie, bo to jest na dwie kratki, tak?
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Ojeny, dlaczego oni ciągle gadają? Zobaczę, wybu- wyburzę to, ale chcę mieć to do tych...
Thank you for joining us here today at Feel Good Funk Radio. I'm your host, Professor Funk.
O właśnie. Czy nie ma w ogóle tych piosenek, tylko gadanina?
Welcome, Professor.
Co to miało być? Dobra, na razie zburzę. Na razie zburzę, bo chcę mieć z tej strony te domki. E, tutaj nie. I teraz chciałabym Tak, to musimy zburzyć. I to też zburzymy. Czy będzie podwójne? O, jest, udało się. To też możemy zburzyć, będzie większe. No, nareszcie. Teraz będzie ładnie i prosto. Tak jak obok. O, tutaj pięknie się zbudowało. Takie kamienice, to ja rozumiem. Super. No, także dajcie znać. Ja Wam dziękuję za uwagę. Miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. I trzymajcie się. Pa, pa!